Mmm, ale dobre.
A daj mi też!
Cierpliwości. O, o.
A, chodu!
Witaminki, witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mają dziarskie mi.
O!
A, mam cię!
A kuku!
O, cześć! Witajcie, POLOzaury. A co wy tutaj robicie?
Akurat przechodziliśmy w pobliżu. <laughs>
Mhm.
A co ty tutaj masz?
A, zakupy, owoce i warzywa wprost z zaczarowanego ogrodu.
Zaczarowanego ogrodu?
Mhm.
To za siedmioma górami?
Nie, nie aż tak daleko. Tu byłem w pobliskim Polomarkecie. Może zróbmy coś naprawdę pysznego, ale zdrowego z tych zaczarowanych owoców i warzyw.
Zaczarowany?
Mhm. Zaczarowanych mnóstwem witamin i wartości odżywczych, dzięki którym będziecie zdrowo wzrastać, a które uchronią was przed wirusami.
Wow!
No, to dawaj te czary mary!
Proszę bardzo, patrzcie na to.
Wow!
Wow!
Szykuje się prawdziwa bomba.
Bomba?
Bomba witaminowa.
Dla mnie bomba!
To co? Zaczynamy. Gotowe. Mam dla was niespodziankę. Oto wasze kubeczki.
Um?
Próbujemy?
O.
Leo, porcyjka dla ciebie. A ty, Maciuś, jak się podobasz sobie?
Na zdjęciach zawsze ładniej wychodzę.
I porcyjka zdrowego koktajlu również dla ciebie. Proszę bardzo.
Pięknie pachnie.
To co? Na zdrowie! To jest prawdziwa magia.
Mhm, pyszne!
Mniam, mniam.
Wy również możecie przygotować taki smaczny i zdrowy koktajl we własnym domu. Wybierzcie owoce i warzywa, które najbardziej lubicie. Zaproście do pomocy rodziców i rodzeństwo. Będzie to wspaniała zabawa. A my żegnamy się już z wami i do zobaczenia w następnym odcinku Na Szlaku Smaku z Polozaurami.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Pa! Pa, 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 pa!
Pa.